Dzień dobry Państwu. Mówię jeszcze raz z tej strony Johnny Sałek. Jest godzina siódma pięćdziesiąt sześć. Zaczynamy nasz poranek. Dzisiaj dosyć nietypowo, ponieważ e, okazało się, że jednak wszystkie klasy od nas i w Polsce, w całej Polsce przechodzą na naukę zdalną właśnie od jutra. Więc dlatego wszystko musimy przyspieszyć, wszystko musimy zebrać do jednej kupy i to jest ostatni dzień z zimą na całego w Radiu TOKJose, czyli odliczamy do ferii zimowych z przebojową mocą do ferii zimowych dwa tysiące dwudziestego drugiego. E, no i niestety to jest dzisiaj nasze ostatnie wydanie porankowe, jednak mimo wszystko te ferie zaczną się dopiero za trzy dni, czyli zgodnie z terminarzem jednak ostatnie dwa dni, czyli czwartek oraz piątek spędzimy już w nauce zdalnej. I ta nauka zdalna będzie trochę z nami, zostanie co najmniej do dwudziestego siódmego lutego, czyli szykujemy się na miesiąc siedzenia w domu, w tym ferie, ale myślę, że niektórzy z was wyjadą, więc oby nie było to jakoś bardzo uciążliwe, czyli podsumowując, dwa tygodnie po zakończeniu naszych ferii w Mazowieckiem e, siedzimy na nauce zdalnej. Tak jest, póki co sytuacja jest bardzo dynamiczna, ale my cieszymy się, że jeszcze ostatni dzień możemy spędzić razem z wami właśnie tutaj w JOSÉ, w JOSÉ na Dzień Dobry. E, no i tak, ponieważ w piątek wypada nam TOKNews i cały piątek nam wypada. Dzisiaj stwierdziliśmy, że przełożymy TOKNews i będzie dzisiaj specjalne wydanie serwisu właśnie TOKNews, ponieważ bardzo dużo się działo, nie potrzeba było nawet tygodnia, żeby zebrać aż taki odgrom informacji. Więc dlatego w dzisiejszym TOKNewsie powiemy między innymi właśnie o nauce zdalnej, o rekordach zakażeń oraz perspektywie co dalej. Tak samo wczoraj odbyło się spotkanie rządu z, z przedstawicielami opozycji w sprawie piątej fali. O szczegółach i o wnioskach z niej również usłyszycie już niebawem w serwisie TOKNews. Powiemy również o niestety napięciu na linii Kijów-Moskwa-Waszyngton, o kolejnej urodzinowej imprezie Borisa Johnsona, czyli kiedy skończy się komedia brytyjskiego premiera, o teleskopie Webba, który już dotarł do celu i teraz rozpoczyna swoje działania i swoją pracę, oraz o tym, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra już po raz trzydziesty. trzydziestego stycznia odbędzie się wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A teraz przejdźmy do pogody, ponieważ dzisiaj za naszymi oknami Od jednego do trzech stopni Celsjusza maksymalnie. Jak widać, jest zachmurzenie praktycznie całkowite. Jednak powiemy wam, że, coś ja wam powiem, że jednak możemy dzisiaj spodziewać się śniegu koło południa, potem śniegu z deszczem, no i tak ta pogoda dzisiaj będzie niestety wyglądała. Jeśli chodzi o imieniny, to dzisiaj swoje imieniny obchodzą Paula, Tytus, Andrzej, Leon i Tymek. Także życzymy wam wszystkiego dobrego właśnie z okazji waszych imienin. No i mamy jeszcze dla was raport, jeśli chodzi o to, ile klas jest na zdalnych, a jest to klas czternaście, jednak my przypominamy, dzisiaj będziemy przypominać cały dzień, że od jutra wszystkie klasy przechodzą na nauczanie zdalne. Jest to dosyć uciążliwe i nie wiemy, jakie macie podejście do tego. Piszcie do nas na naszego Instagrama małpa tok jose kropka radio. Z chęcią dowiemy się waszych opinii właśnie a propos nauczania zdalnego. A teraz zbliża się ósma i czas na serwis TOKNews. Minęła godzina ósma w Radiu TOKJose, czas na serwis informacyjny TOKNews, a jest wydanie specjalne. Potwierdziły się przypuszczenia, od czwartku w szkołach naukę stacjonarną będą kontynuować uczniowie z klas jeden cztery oraz uczniowie zerówek, natomiast uczniowie z klas pięć, sześć, siedem, osiem szkół, ponad, szkół podstawowych i szkół ponadpodstawowych wszystkich klas przechodzą na naukę zdalną od końca ferii do końca ferii zimowych. W tym okresie będzie możliwość spotkania się uczniów, maturzystów, poinformował minister edukacji nau- i nauki Przemysław Czarnek. Najbliższe trzy cztery tygodnie będą w Polsce jednymi z najtrudniejszych od momentu wybuchu pandemii koronawirusa. Według obliczeń dwóch najważniejszych, najważniejszych zespołów badawczych zajmujących się prognozowaniem epidemii. Szczyt liczby wykrywanych przypadków odnotu, odnotujemy w drugim tygodniu lutego. I C M z Uniwersytetu Warszawskiego przewiduje w szczycie piątej fali ponad dziewięćdziesiąt sześć tysięcy wykrywalnych przypadków dziennie, natomiast grupa M O X w pesymistycznych scenar- w pesymistycznym scenariuszu zakłada ich nawet sto dwadzieścia tysięcy. Wysoka zaraźliwość koronawirusa prawdopodobnie spowoduje również, że szybko będzie tracić jednostki podatne na, zakaże- na zakażenie, czyli ludzi, i po szybkich wzrostach liczby zakażeń będziemy mogli zobaczyć także szybkie spadki. W Kancelarii Prezesa Rady Ministrów odbyło się spotkanie przedstawicieli opozycji z premierem Mateuszem Morawieckim, wicepremierem Jarosławem Kaczyńskim i ministrem, i ministrem zdrowia Adamem Niedzielskim. Politycy rozmowi- rozmawiali o walce z COVID dziewiętnaście. Z relacji posłów wynika, że dzisiaj do, ser- do Sejmu trafi nowy projekt ustawy, zgodnie z którym pracodawcy mogliby pozywać niezaszczepionych i nieprzetestowanych pracowników, jeśli ci doprowadzą do zakażeń w firmie. Politycy po rozmowach przekonywali, że zobaczyli w sumie jedynie slajdy z prognozami doty- dotyczącymi wzrostu zakażeń i mapy z rozmieszczeniem szpitali.
Opozycja ma po spotkaniu jeden główny wniosek, że rząd nie ma pomysłu, w jaki sposób choć odrobinę zahamować piątą falę. Groźba rosyjskiej agresji była w poniedziałek głównym tematem obrad ministrów spraw zagranicznych dwudziestu siedmiu krajów Unii w Brukseli, do których telekonferencyjnie dołączył Antony Blinken. U E Unia Europejska potwierdziła niezachwiane poparcie dla niezależności, suwerenności oraz terytorialnej integracji Ukrainy i innych partnerów we wschodnim sąsiedztwie w ich granicach uznanych przez społeczność międzynarodową. Zagroziła Moskwie ogromnymi sankcjami w razie nowej wojny na Ukrainie. Szef unijnej dyplomacji Josep Borrell, Borrell podkreślił po dzisiejszych obradach jednomyślność dwudziestu siedmiu krajów Unii Europejskiej w sprzeciwie wobec zabiegów Rosji na rzecz odtworzenia stref wpływów oraz linii podziałów w Europie, przywołujących mroczne wspomnienia z przeszłości. Amerykanie i Brytyjczycy już zarządzili częściową ewakuację swych placówek dyplomatycznych w Kijowie, ale ani Unia Europejska jako całość, ani jej kraje, w tym Polska i Niemcy, na razie nie poszły tym śladem. Komisja Europejska zaoferowała jeden i dwa miliarda euro doraźnej pomocy makroekonomicznej dla Kijowa na nowe potrzeby finansowe powstałe w związku z konfliktem z Rosją. Pierwsza szybka transza po zatwierdzeniu przez Europarlament i Radę Europy wyniesie sześćset milionów euro. Ponadto Komisja niemal podwoi swoją tegoroczną dwustronną pomoc dla Europy, wypłacając Kijowo, Kijowowi ponad sto dwadzieścia milionów euro. Nowa wojna na Ukrainie może mieć wpływ na pogorszenie się sytuacji bezpieczeństwa jej zachodnich sąsiadów i dlatego NATO zaczyna wzmacniać swoją gotowość obronną we flance wschodniej. Prezydent Joe Biden wedle źródeł The New York, New York Timesa może nawet już w tym tygodniu podjąć pierwsze decyzje o wojskowym zasileniu wschodniej części NATO. Brytyjski premier Boris Johnson znowu z zarzutami o kolejną podczas pierwszego koronawirusowego lockdownu imprezę, tym razem urodzinową. Miała ona odbyć się w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy spotkania towarzyskie w pomieszczeniach były zakazane. E, to tę informację podała w poniedziałek I T V News. Według nadawcy w przygotowaniach do przyjęcia, które odbyło się dziewiętnastego czerwca, uczestniczyła żona premiera Charlie Johnson, a w wydarzeniu wzięło udział do trzydziestu osób. W bieżącym tygodniu ma zostać opublikowany raport w sprawie nieformalnych spotkań towarzyskich i imprez na Downing Street. Od jego wyniku wielu posłów konserwatywnych uzależnia decyzję, czy wpisać, czy wysłać wniosek o wotum nieufno-, nieufności wobec Johnsona. W sprawie imprezy urodzinowej wpłynęło zawiadomienie do lokalnej policji, według nieoficjalnych informacji. Policja dysponuje zdjęciami, które obciążają brytyjskiego premiera, jak komentują eksperci, do końcówka sprawowan-, sprawowania urzędu przez Borisa Johnsona.
Teraz trochę więcej optymistycznych informacji w TokNewsie. Kosmiczny teleskop Jamesa Webba po miesiącu od startu dotarł do punktu L dwa, gdzie rozpocznie badania. Urządzenie pochwaliło się osiągnięciem kolejnego etapu misji, wysyłając pocztówkę na Ziemi, na Ziemię. Teleskop J W S T znajduje się obecnie półtora miliona kilometrów od Ziemi, czyli prawie cztery razy dalej niż Księżyc. Teraz kosmiczny teleskop Jamesa Webba musi zostać przygotowany do obserwacji. Będzie to bardzo złożony i precyzyjny proces, który potrwa około trzech miesięcy. NASA wierzy, że pierwsze efekty pracy kosmicznego teleskopu Jamesa Webba zobaczymy latem tego roku. Wiele osób czeka na pierwsze zdjęcia, które przechwyci teleskop. Te z pewnością będą bardzo spektakularne. Rozpoczęło się wielkie odliczane, odliczanie, ponieważ już w najbliższą niedzielę, trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ponownie głośno zagra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Pieniądze zebrane w trzydziestym finale zostaną przekazane na zapewnienie najwyższych standardów diagnostyki i leczenia wzroku u dzieci, między innymi siatkówczaka. W sztabach Wielkiej Orkiestry mobilizacja przed niedzielnym finałem, wolontariusze przygotowują się do zbiórek, a darczyńcy wciąż przynoszą rzeczy, które można wylicytować. W tym roku wiele dużych firm znowu gra z WOŚP, między innymi Allegro, Euronet czy mBank. Jednak każdy może grać z orkiestrą lub zostać wolontariuszem. Wystarczy wejść na wośp kropka org kropka p l i zarejestrować się. Na koncie fundacji jest już ponad dwadzieścia pięć milionów złotych. To był TokNews, podsumowanie najważniejszych informacji z Polski i ze świata. I taki był TokNews właśnie w, nietypowo, ponieważ w środę dwudziestego szóstego stycznia, jako ostatni dzień nauki stacjonarnej w pierwszym semestrze. Właśnie, bo pierwszy semestr kończy się już w najbliższy piątek, także wszystkie nieprzygotowania, które potencjalnie możecie wykorzystać jeszcze od września, macie czas do końca tygodnia, czyli do piątku. A jeszcze pozostając przy takich sprawach organizacyjnych i właśnie newsowych, to Iga Świątek, która grała, w, grała swój mecz w Australian Open o godzinie trzeciej w nocy czasu polskiego, ponieważ w Australii było to chyba coś koło południa, przeszła do półfinału właśnie tego turnieju. Serdecznie gratulujemy Idze, ponieważ, tak jak czytamy na sport kropka p l, po morderczym trwającym ponad trzy godziny spotkaniu rozgrywanym przy trzydziestu siedmiu stopniach Celsjusza, Boże, jak gorąco, Pokonała Estonkę Kaję Kanepi cztery sześć, siedem sześć, sześć trzy. Serdecznie Idze gratulujemy, a z tego co mi wiadomo, to kolejny mecz z udziałem Igi Świątek o godzinie jedenastej czasu polskiego już jutro. Także to już będzie półfinał i, i Polska zmierzy się, Polka zmierzy, zmierzy się wtedy z Amerykanką. A o tym y, zapewne przeczytacie więcej wchodząc na sport kropka p l oraz my również podeślemy wam linka na naszym story lub na naszym Instagramie i Facebooku. Tak, kontynuujemy dzisiejszy poranek. Dzisiaj ten TokNews dosyć długi, więc na pewno ten poranek przejdzie na kolejną przerwę. Także możecie być tego pewni. Klasy na zdalne. Dzisiaj czternaście klas na zdalnych. Do czwartku, to do czwartku. Wszystkie już lecimy do ferii. Czyli tak, czyli yy, dzisiaj nie zobaczymy się z klasą drugą C, trzy B cztery, która miała być do czwartku, a do ferii. O matko, jest bardzo dużo. Pierwsza A, pierwsza B, pierwsza C, pierwsza H, druga B, druga E, druga H, trzy A cztery, trzy C cztery, trzy D cztery, trzy E cztery oraz trzy H cztery. I taki był poranek przed godziną ósmą dziesięć. Ja przyjdę do Was na kolejnej przerwie, a dzisiaj dzień tematyczny, ale jaki? O tym dowiecie się na kolejnej przerwie. Tymczasem wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Kończymy póki co poranek, ale wracamy na następnej przerwie.
TOKJose.
Tak, kochani, to jest Phil Collins. Dzisiaj Phil Collins będzie królować na naszej antenie i dzisiaj jako dzień tematyczny właśnie będziemy się kręcić z nim i w toku dnia, i w drugim śniadaniu, i przez cały dzień właśnie do godziny czternastej czterdzieści pięć. Mam dla was trochę niespodzianek, trochę zagadek i właśnie trochę takich ciekawostek o Philu Collinsie. No i tak, no i do Phila Collinsa zaraz przejdziemy, ale najpierw dokończymy nasz poranek, ponieważ mamy teraz informacje o klasach na zdalnych. Tak, bo my na klasach na zdalnych skończyliśmy, przepraszam bardzo. Więc tak, tak jak już powiedziałem, przed godziną ósmą dziesięć, dzisiaj mamy czternaście klas na zdalnych, które już, z którymi się nie zobaczymy co najmniej do dwudziestego siódmego lutego, ponieważ wtedy póki co planowo powinniśmy wrócić do szkoły, ale jak to będzie, nikt nie wie. Ale tak, klasy na zdalnych, te, które powinny być do czwartku, to druga C, trzecia B cztery, A reszta klas, która powinna być do ferii, to klasy z, to klasy pierwsza A, pierwsza B, pierwsza C, pierwsza H, druga B, druga E, druga H, trzy A cztery, C, trzy C cztery, trzy D cztery, trzy E cztery oraz trzy H cztery. To są klasy na zdalnych dzisiaj. My się z nimi nie zobaczymy, więc trochę pusto dzisiaj w szkole, ale myślę, że to większość z nas odczuwa, że jednak te korytarze, te łączniki i kwadraty są luźniejsze, jest mniej osób, a na pewno zaletą tego jest łatwiejsze przemieszczanie się, szczególnie pomiędzy piętrami, co myślę, że większość z was, z was odczuwa. Zbliża się godzina dziewiąta w Radiu TOKJose, a teraz czas na nietypowe święta. Dzisiaj obchodzimy Dzień Transplantacji. I teraz przeczytam wam właśnie ciekawostkę i trochę właśnie genezę. Święto upamięta, up-, upamiętnia pierwszy dodany przeszczep nerki w naszym kraju. Miał on miejsce dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w pierwszej klinice chirurgicznej Akademii Medycznej w Warszawie. Celem Dnia Transplantacji jest także promowanie przeszczepów od zmarłych. W sumie ciekawe święto i fajnie, że, ym, że właśnie jest taka idea, żeby upamiętnić właśnie pierwszy przeszczep nerki w naszym kraju. Oraz dzisiaj jako drugi dzień tematyczny, yy, w sensie drugi, drugie nietypowe święto, wybrałem dla was dzień drugiej połówki, ponieważ dzisiaj jest takowy obchodzony. Ym, no i to może być takie zastępstwo za walentynki, ponieważ walentynki normalnie powinny przypadać czternastego lutego, jednak czternastego lutego zobaczymy się na zdalnych, więc siłą rzeczy niestety nasze Radio TOKJose będzie musiało zawiesić tymczasowo działalność, ale ten, ale właśnie, te walentynki możemy trochę przyspieszyć i właśnie podciągnąć po ten dzień drugiej połówki, ale na pewno coś planujemy dla was z okazji walentynek. I jeśli chodzi właśnie o dzień drugiej połówki, to powiem wam, że okres zacho- zakochania to dla naszego mózgu jedna wielka reakcja chemiczna i dzięki której jesteśmy radośni i patrzymy na świat przez różowe okulary. Warto w dzień drugiej połówki docenić partnera czy partnerkę i zrobić coś miłego, na przykład kupić prezent lub zorganizować romantyczną kolację. Myślę, że tutaj panowie powinni wykazać się swoją inicjatywą twórczą. Także może zabierzcie dzisiaj swoją drugą połówkę, jeśli takową macie. Może gdzieś na jakąś romantyczną kolację albo randkę. A jakie piosenki kojarzą wam się z zimą? Piszcie na naszego Instagrama małpa tokjose kropka radio. Stale z wami korespondujemy i czekam na wasze informacje właśnie a propos tego, jakie y, piosenki kojarzą wam się z zimą.
I mamy jeszcze komunikat od pań woźnych. Jeśli ktoś zgubił klucze do domu lub szafki, yy, albo inne przedmioty, jest szansa, że dostaniecie je na dyżurce. Podobno trochę się tego nazbierało. Stale powtarzamy ten komunikat, ponieważ na dyżurce jest tego masa. I właśnie to jest ten komunikat od pań woźnych. Yy, możemy wam yy, również yy, przypomnieć o tym, że w sumie, co jest logicznym następstwem przechodzenia, przejścia całej szkoły i całej Polski na zdalne od jutra, to niestety Dzień Patrona jest odwołany. Odwołany jest Dzień Patrona w naszej szkole, który był planowany początkowo na piątek dwudziestego ósmego stycznia, czyli w ostatni dzień e, pierwszego semestru, ostatni dzień szkolny przed feriami. Jednak spokojnie, będzie muzyczna niespodzianka, a o tym na pewno też będziemy informować na naszej antenie, bardziej na naszych mediach e, społecznościowych. E, oczywiście małpka tok jose kropka radio, tam nas stale znajdziecie. E, więc wyczekujcie na pewno niespodzianki muzycznej, e, ponieważ ja już wiem, ja już wiem, co to będzie, ale na pewno dwie utalentowane uczennice z naszej szkoły e, i myślę, że was zachwycą swoim głosem i swoją, jakby to powiedzieć, swoją pasją do śpiewania i, i to, jak wykonały dwa utwory. Ale o tym dowiecie się w piątek, dlatego śledźcie nasze kanały społecznościowe małpa tok jose kropka radio. Przypominamy wam również o tym, że JOSÉ Song, JOSÉ Song cały czas jest aktualne. Zgłoszenia do dwudziestego lutego, także naprawdę mimo to, że teraz przechodzimy na tą naukę zdalną, nie bójcie się spełniać swoich marzeń. Z chęcią my was zapraszamy do tego, żebyście zapisywali się właśnie na JOSÉ Song. Pamiętajcie o, o tym, żeby na początku wejść na stronę w w w kropka josesong kropka waw kropka p l i tam będzie formularz zgłoszeniowy poprzez kliknięcie takiej małej ikonki zapisz się, chociaż dużej. I musicie nagrać demo piosenki obcojęzycznej w innym języku niż polski i angielski, a resztę dowiecie się właśnie na josesong kropka waw kropka p l. Jezu, strasznie krótkie są te przerwy. No i tak, zbliżamy się do drugiej godziny lekcyjnej. Właśnie wybija dzwonek, także my słyszymy się w drugim śniadaniu w TOKJose o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt, czyli na następnej przerwie również jestem z wami, a o jedenastej czterdzieści w toku dnia. Także słyszymy się niebawem i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.
TOKJose.